Pokój i dobro, kochani. Dziś jest wtorek, 20 maja. W liturgii franciszkańskiej obchodzimy wspomnienie świętego Bernardyna ze Sieny, prezbitera, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Czy lubicie, kochani, pożegnania i rozstania? Jestem przekonany, że nie, bo nikt z nas nie lubi rozstań i pożegnań. Dzisiaj Pan Jezus przygotowuje swoich uczniów na ten moment, kiedy będzie musiał od nich odejść. Wie o tym, że ich serce napełnione jest takim niepokojem i dlatego mówi, że ja daję wam pokój, taki pokój, którego świat dać nie może. A jaki pokój daje świat? Świat, mówiąc o pokoju, myśli o braku wojny. Mówi o takiej jakiejś stabilizacji. Ludzie, którzy mówią o sobie, że mają pokój, to często mówią, że są zamożni, że mają jakieś oparcie w dobrach materialnych, uroda, zdrowie, jakaś pozycja. Natomiast Pan Jezus mówi, ja daję taki pokój, który jest pokojem bez granic, który przekracza te wszystkie uwarunkowania, od których zależny jest pokój ludzki. Pokój, który chce dać Pan Jezus, to pokój pomimo wszystko. To pokój w warunkach również niesprzyjających, kiedy nie mamy urody, kiedy nie mamy zdrowia, kiedy nie mamy wystarczającej ilości pieniędzy, kiedy być może nie mamy jakiejś pozycji. Pan Jezus daje taki pokój wewnętrzny, którego świat dać nie może. Świadomość, że Bóg Ojciec nas kocha, rekompensuje wszystko, nawet wszystkie inne braki. Kiedy wiemy, że jesteśmy właściwymi osobami, na właściwym miejscu, o właściwej porze, że po prostu spełniamy wolę Pana Boga, możemy powiedzieć, że mamy pokój w sercu. Nie wiem, czy wiecie, kochani, ale największy procent ludzi, którzy odbierają sobie życie, to są właśnie ludzie, którzy posiadają bardzo dużo dóbr materialnych, którym wydawałoby się, że mogą kupić wszystko i w pewnym momencie dochodzą do jakiejś takiej ściany, do takiej blokady i widzą, że nie wszystko da się kupić. I albo popełniają samobójstwo, albo gdzieś tam staczają się, albo lepsza opcja, zaczynają angażować się w jakąś pracę charytatywną, czyli coś robić dobrego z tymi dobrami materialnymi, które posiadają. Pamiętam taką sytuację z seminarium, kiedy chcieliśmy wypróbować cierpliwość naszego współbrata, który uchodził za bardzo cierpliwego i po prostu serce na dłoni. Kiedy wyszedł do toalety, to my umówiliśmy się, że kiedy wróci, to zaczniemy mu trochę dokuczać, żeby go po prostu sprawdzić. I kiedy on wrócił, zaczęliśmy mówić jeden po drugim. Słuchaj, Zbyszek, ale jak ty wyglądasz, taka broda poszarpana, w ogóle to nie wiem, czy się myłeś ostatnio, bo coś tak, ja może się odsunę lepiej. I zaczęliśmy mu po prostu dokuczać. Natomiast on zgasił te wszystkie, odciął się od tych wszystkich naszych zarzutów jednym zdaniem. Powiedział, a Bóg mnie i tak kocha, I właściwie wytrącił wszystkie argumenty z naszych rąk. Nie mogliśmy nic mu zrobić, w jaki sposób wytrącić go z równowagi. Dlatego, że dla niego najważniejsze było, że Bóg go kocha. Miał taki pokój w sercu. I właściwie jeśli wiemy o tym, że Bóg nas akceptuje, że Bóg nas kocha, pomimo braku pieniędzy, pomimo braku może urody i zdrowia, tego wszystkiego, że Bóg nas kocha i że to jest najważniejsze dla nas, to w tym momencie mamy pokój serca. Kochani, tak samo w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus powiedział, że miłość do Ojca sprawia, że On ma pokój serca i On ten pokój chce dać swoim uczniom. Kochani, bardzo często spotykam ludzi, którzy mają pokój serca. Wiecie, kiedy to się dzieje? Kiedy przychodzą do spowiedzi, kiedy spowiedź jest w formie takiej rozmowy, kiedy widzę, że otwierają się, kiedy dotykają prawdy, czasem bolesnej prawdy ze swojego życia. I kiedy powiedzą to wszystko, kiedy otrzymają rozgrzeszenie, wtedy po prostu głęboko wzdychają i teraz to mam prawdziwy pokój serca. Kamień spadł mi z serca. Teraz po prostu zyskałem to, czego świat dać nie może, tylko sam Jezus. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo, które daje prawdziwy pokój serca. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.